Cześć, witam Was. Dzisiaj jestem w Obim. Akurat tak po drodze. Mówię, zajdę, zobaczę, co mają fajnego, ciekawego. Tu jakieś kompozycje, większe, mniejsze. 8 euro, taka mała sansewieria, ale z doniczką już. No tu taki stolik rozmaitości gotowych. Ale widzę fajne fitonie tu z tyłu. Takie zbliżenie, ale naprawdę są ładne i duże. I po 5 euro. Tu mamy anturia po 8,99. No to ma bardzo fajny kolor. Taki oczywisty jakiś pomarańcz, łosoś, coś w tym stylu. Birkiny za 8 euro. Zamiokulkasy. Dracena za 14. Jeszcze takiej draceny nie widziałam, ale bardzo fajnie wygląda. Jakiś asparagus tu z tyłu, chyba też za piątaka. Tak, za 5 euro. Jakaś dieffenbachia tam z tyłu. No i trochę zwisających. I z tego, co już się zorientowałam, tutaj w tych zwisających są po 15 euro. O, no to już ma spory listek. Jułka nawet się trafiła za 8. Dobra, przejdę do następnego stolika. Co my tu mamy? Hederę za 4 euro. Dalej birkiny, ficus lirata, czy dębolistny, jak to zwał, 7 euro. No to nawet, nawet, ale patrzcie na to, jakie tu wielkie są kalatee. No ta to jest ogromna. Ja nawet nie dam rady, ale to jest wielkachna donica. 28 euro. Piękna, liście ogromniaste. No boska. Ta orbiflora jaka jest wielka. No. No nieźle. No chyba medalion tu też jest. Zobaczymy. 28 euro. Wszystkie są w cenie 28 euro. To są naprawdę gigantyczne rośliny w gigantycznych donicach. Patrzcie. No ciężka jest, dobra, odstawiam, bo jest naprawdę ciężka. No i różne, różniaste te kalatee. Wielkie, wielkie. No i tutaj dalej jakieś anturium na tym wagoniku, ale bezcenne. No tu tak nie ma co bardzo patrzeć. O, z tego co widzę, są wielgachne monstery. Już mają niektóre dziurawe liście. Fikus Benjamina.
Za 10 euro, a ta monstera była za 20. Tu mam jakąś aglaonemę, ale ona jest wielka też. Ogromna. O, a tu jest nawet mniejsza. Za 10 euro. Oczywiście nie jest napisana odmiana, ale całkiem, całkiem fajnie wygląda. Ta ma bardziej podłużne liście. Też po 10 euro. No to mniej więcej wszystkie aglaonemy są w tej samej cenie. Co my tu mamy? To jakieś paprotkowate coś. Tak. Za 5 euro. A tu jakiś miks doniczek. No dobra, to przejdziemy do następnego stołu. Następne paprotki. Tu chyba wszystkie tak mniej więcej paprotki po 5 euro są. Banan. Już taki trochę zmęczony ten banan. Też za 5 euro. Wow. Ale ona jest sucha. Blue Star to jest chyba. Tak mi się wydaje. Tak, też za 5,99 ta kosztuje. A ta? Też 5,99. Skrzydłokwiat, taki już całkiem sporych rozmiarów za 12 euro. O. A to jest monstera w szkle. Dobra, kiedyś widziałam podobne, dużo większe i w lepszym stanie. Tu ogólnie są wszystkie takie w tym szkle. To nie mam pojęcia, co to jest. Nie będę zgadywać. Patrzcie, korzonki oczyszczone, wszystko w szkle sobie rośnie. Patrzcie na to. 20 euro. Oplątwy. A tutaj jest taka ogromna. Za 13. Ale wygląda już tak mało żywo. O, sansewieria w takim samym szkle. Doniczka z głową. No, nawet doniczka nie jest głupia. Za 13 euro. No to trochę jakąś peperonią już troszeczkę wyschłą. <laughs> To jest. <laughs> No fajne to jest. Za 6 euro z jakąś eszewerią. Słuchajcie, dajcie znać, kupujecie czasem kwiaty tylko dla doniczek? Mi się czasem zdarza. No tu jest jeszcze lepsza taka donica. <laughs> No dobra, to tu mamy dalej stolik z takimi jakimiś ciekawymi rzeczami. To jest fajne. Za 16 euro. A tu tylko takie dwie rzeczy są. Doniczka w małpę. W złocie. Proszę, 8 euro. Ciekawy słoik, taki malutki. Duża sansewieria. Patrzcie, doniczka w słonika, no. Słoniowa doniczka. Ale te są bardzo fajne, te doniczki. Fajnie wyglądają, takie ciekawe. Ciekawe. Nie wiem, ja czasem po prostu kupuję kwiat dla doniczki, tak? Bo mi się doniczka podoba. No dobra, idę dalej.
Patrzcie, jaki kryształ. No dobra, co my tu dalej mamy? Sansewerię za 10. Ta mniejsza jest za 6, ale one już są takie biedne, te sansewerie, biedne. Makulata begonia za 12. No, trochę ich tu jest. O, łosierogi nawet są. Łosierogi. Bezcenne. Ale no widzę cenę na drugiej po 6 euro. Już takie spore wyrośnięte. No i tu będzie zielistka. To chyba jest Boni, bo jest taka dosyć karłowata. Tak, to będzie Boni. Za 4 euro. No, wam powiem, że niektóre dosyć poprzebierane są, bo ta wygląda całkiem fajnie. A te niektóre troszeczkę mniej fajnie. Co to będzie? Jakaś peperomia? Nie, kluzja. Za 5 euro. Taka drzewiasta. Nogi słonia, fikus. Za 6 euro. Areka za 4. Tutaj jest... Ła, tu jakaś inna jest aglaonema. Z taką jasną nóżką i ona już jest droższa, już kosztuje 20 euro. Szeflera. No i wózek śmierci. Przecenione kwiatki. Co my tu mamy? No jak zawsze orchidee, bo przekwitają. Tu jeszcze coś, jakieś takie koszyczki śmieszne za 7 euro z fiołkami alpejskimi. Ale no, nie. To takie za 10 euro, nie mam pojęcia, co to jest. No dobra, co my tu jeszcze mamy? A tu przejdziemy kawałek doniczek, zaliczymy. Takie mamy donice. No, nawet takie ciekawe niektóre. Większe donice. Tu chyba nie byłam. Dobra, to idziemy tu. No, 3 krotki za 5 euro. No, taka nawet dosyć spora ta sadzonka. Już troszeczkę tak tu widać stoi. Kalanchoe. Następne kalanchoe. No, nie może być za 3 euro. Wiadomo. Anturium, anturium. Passiflora nawet się tu chyba znalazła. Okej. Następny fitonie. Szeflera z przybarwieniami. Strelicja. No ciekawa. Za 8 euro, taka mała. Fajny rajski ptaszek. Małe orchidee, większe kalanchoe, troszeczkę w innym kolorze. Tu jakaś wystawa z kamieniami i wodospadem. Kolejne doniczki. Okrążę to sobie. No to co dalej? Z tej strony jest zielistka.
Trochę umarło. Anturium, fitonia, dalej kalanchoe. O, mamy begonie. Ale one mają piękne kolory, te begonie. Ja nie wiem, czy to widać, patrzcie. Ale już są tak lekkie, już troszeczkę wysuszone. No dobra, to zrobimy tak, bo tam ktoś se chodzi. Wielkie palmy kokosowe. Stolik z orchideami. Więcej orchidei. O Jezuś. O Jezuś. Ojej. One już nie są w najlepszym stanie. Biedne skrzydłokwiaty. Dzwonki, różyczki, fiołki małe alpejskie. Ogólnie to wszystko jest napisane, że jest po 2 euro. To przynajmniej te małe rośliny. Tu większe begonie. To będzie filodendron chyba. Tak, malay gold za 9 euro. To takie fajne zestawy z kaktusikami. Zestawy. No takie sadzonki z kaktusikami. 13 euro, jak to się nazywa. Nie sadzonki, tylko kompozycje. Tu mamy mniejsze kompozycje. Ma calathea. Proszę bardzo, jaka fajna nawet. Krotony, fikusy, ginseng bonsai. No i dobra, to by był ten stół z orchideami. To zobaczymy jedną cenę. 13 euro. No, od 13 do 20 euro, zależy o jakie pędy, ile pędów i tak dalej. A teraz jestem przy stoliku ze sukulentami, eszeweriami, kaktusami. Nawet jakiś las w butelce się trafił. No i tutaj nie ma na co patrzeć. Pusty stół. Chyba są przed dostawą. Więc tak szybciej w miarę przejdziemy. Skrzydło, kwiaty. O, sansewieria to jeszcze tak w miarę fajnie, zdrowo wygląda, ale ogólnie takie zmęczone trochę te rośliny jakby. A tu większe kaktusy. Ten na górze fajny, nie? Ten jest ogromny. Ten tu niżej. Za takiego byczego kaktusa 49 euro. No i tu trochę dracen jest. A tu proszę bardzo, nawet mam słoje do lasu w słoiku. A w sumie nie, bo to jest otwarty las w słoiku, bo one mają dziurę. No i są bezcenne. A nie, 10 euro taki słój kosztuje. No dobra, tu mamy tak, kaktusy, różne, różniaste. Ten jest fajny. Taki spiralny, zakręcony. Co prawda ma oczy, ale on tak się fajnie zakręca, fajnie wygląda. Więcej kaktusów, kaktusów, kaktusów. O, drewniany kaktus za 20 euro. Ciekawa konstrukcja.
No i mamy oplątwy. Taka na kamyczku za 3 euro. Ta ma bardzo fajny kolor. Tylko to się ciężko potem je podlewa. Tu mam więcej oplątw w takim koszyczku. Może sobie coś wybiorę. O! Ta jaka dziwna. Okej. Tu na górze też. No nie, <laughs> brokatowe oplątwy. Ła! Ale ona nie jest malowana, nie? Ale fajna. Tylko czemu ten brokat ma? Niepotrzebny, zbędny. O, mam tą. Tylko nie jest brokatem. Fajna. I moja jest taka bardziej różowa niż biała tam. No dobra. Na tych brzegach, ale okej. O, to jest ciekawe. Można sobie w oknie zawiesić. Bardzo sprytne, 10 euro to kosztuje. Bardzo fajnie wygląda. No. Taki zestawik. O, miotła z szufelką. <laughs> A tu mamy... Jak te kwiaty się nazywają? Zapomniałam. Nie, słaba pamięć. O, to jest ciekawe. Patrzcie, co znalazłam. Spray do oplątw. Okej. Ciekawe, dosyć gęste to jest. Mamy dalej oplątwy w takich bezcenne niektóre okazy. Te domki są fajne. Podobają mi się te małe szklarnie. Tylko bez niczego. Wolałabym chyba sama je zagospodarować. I ten kaktus byczy. <laughs> Fajny jest. Wielki. I tu mamy euforbię. I znowu takie małe lasy w słoiku bez niczego, puste. No, to tak to mniej więcej wygląda. Taki krótki rzut na cały market i do zobaczenia następnym razem. Pa!